Cześć, to Marek z Trybu Solo i dziś chciałem opowiedzieć Wam o grze Fantastyczne Fabryki, grze wydanej w Polsce przez Portal Games. Dziękuję Portalowi za przesłanie egzemplarza do recenzji. Fantastyczne Fabryki to jest gra, w której będziemy rozbudowywać fabryki. Jest to gra od jednego do pięciu graczy. Każdy gracz będzie pozyskiwał specjalistów, produkował różne zasoby, stawiał nowe budynki po to, żeby produkować jak najwięcej towarów i wygrać grę. Gra ma wariant solo. Jest to gra w, kategorii, w takiej kategorii engine building, czyli zaczynamy z taką bazową fabryką, która coś tam produkuje, ale nie za dużo, ale w miarę pozyskiwania kart podczas rozgrywki będzie ona coraz wydajniejsza i będzie coraz więcej tam produkować tam i zasobów, i właśnie tych towarów, które są niezbędne do wygrania gry. Ja Wam teraz w skrócie powiem, na czym polega rozgrywka, ale to nie będzie żadna wideoinstrukcja, tylko bardziej takie przedstawienie gry, żebyście zobaczyli, o co w tym wszystkim chodzi, a potem przejdziemy sobie do podsumowania. Tak wyglądają fantastyczne fabryki przygotowane do rozgrywki. W grze będziemy rozbudowywać naszą fabrykę, będziemy produkować towary. Jeśli wybudujemy dwanaście towarów, gra się kończy, albo jeśli wybudujemy dziesięć budynków, też gra się kończy. No my albo jakiś inny gracz, jeśli gramy więcej osób. Tu mamy taką część wspólną, na której mamy rząd specjalistów. Tutaj będziemy mogli pozyskiwać specjalistów. To są takie karty, które jakby kupujemy, odpalamy ich zdolność jednorazową i odrzucamy. A tutaj mamy projekty, zawsze mamy włożone cztery projekty i cztery specjalistów. Projekty możemy pozyskiwać po to, żeby podczas naszej rundy móc te projekty, z tych projektów wybudować budynki w naszej fabryce. Każdy z graczy dostaje taką planszetkę. Ta planszetka jest dwuwarstwowa, to ma miejsce na kości, dlatego że w tej grze też będziemy wykorzystywać kości, kości pracowników, którymi będziemy rzucać i potem te kości będziemy umieszczać tu lub na kartach budynków, które pozyskamy podczas gry. Nasza jakby cała siedziba główna dzieli się na trzy sekcje. Mamy biuro. Wkładając tutaj dowolną kość, będziemy mogli pozyskiwać karty projektów z talii, czyli w ciemno, dlatego że to za chwilkę do tego przejdę, ale faza gry, runda gry dzieli się na fazę zakupów i fazę pracy. Na początku w fazie zakupu pozyskujemy karty z tych odkrytych, a w fazie pracy, jeśli pozyskujemy karty, to stąd. W każdym razie mamy biuro, mamy generatory, które produkują nam energię i mamy kopalnię, która produkuje nam metal. Metal i energia to są dwa zasoby występujące w grze, które służą do tego, żeby opłacać koszt czy budowy kart, czy potem opłacać koszt odpalenia kart, które będziemy mieli w naszej fabryce. Jak wygląda runda gry? Każdy gracz w ogóle na początku dostaje tą planszetkę, dostaje cztery losowe karty projektów, budynków, które będzie mógł sobie zbudować w swojej, swojej fabryce i dostaje kości w swoim kolorze. W grze solo akurat używacie tych białych kości, ale w pudełku są kości w różnych kolorach, więc każdy gracz bierze kości cztery w swoim kolorze.
Runda gry wygląda w ten sposób, że na początku jest faza zakupów. Faza zakupów polega na tym, że możemy pozyskać specjalistę albo możemy pozyskać projekt. Jeśli chcemy pozyskać projekt, bierzemy jeden z tych czterech odkrytych, nie płacimy niczego, bierzemy tą kartę, bierzemy ją do ręki i tyle. I potem będziemy sobie mogli ten budynek w kolejnej fazie rundy wybudować. Jeśli chcielibyśmy pozyskać specjalistę, musimy zapłacić jego koszt. Koszt każdego z tych czterech specjalistów jest pokazany na żetonie, który znajduje się nad tym specjalistą. Te żetony rozkładamy sobie losowo na początku gry, no ale to kompletnie nie ma znaczenia, że, dlatego że karty specjalistów też losowo wyciągamy, dociągamy w talii. Więc jeśli byśmy chcieli pozyskać elektryka, musimy zapłacić ten tutaj jakby ten zasób, a płacimy go odrzucając kartę z ręki, która tutaj w lewym górnym rogu ma odpowiedni symbol. Ponieważ ja mam takie cztery karty, z którymi zacząłem grę, mam dwie łopaty i dwa takie jakby młotki, nie mogę pozyskać elektryka, ale mógłbym pozyskać specjalistę albo mógłbym pozyskać inżyniera. Jeśli chciałbym pozyskać specjalistę, muszę odrzucić jedną z tych dwóch kart, które mają ten symbol z ręki, wtedy biorę tego specjalistę, aktywuję jego zdolność i tyle. Niektóre karty specjalistów, oprócz kosztu odrzucenia karty, które jest pokazane na tym żetonie nad specjalistą, mają jeszcze dodatkowy koszt pokazany tutaj. To jest koszt, który musiałbym zapłacić, czyli oprócz odrzucenia karty młotka w przypadku tego inżyniera, musiałbym jeszcze odrzucić cztery znaczniki energii, jeśli miałbym takie wyprodukowane, musiałbym je również odrzucić, żeby tą kartę pozyskać i sobie odpalić jej zdolność. Możemy jeszcze w każdym momencie fazy zakupów wydać jeden znacznik energii albo jeden znacznik metalu, żeby odświeżyć albo wiersz specjalistów, albo tutaj wiersz z projektami. Możemy robić tak jakby jednorazowo podczas naszej tury zakupów, czy na przykład mógłbym wydać jeden znacznik energii, żeby tych czterech specjalistów odrzucić i wyłożyć czterech nowych, po to, że na przykład no, mogą żaden z tych kart, żadna może mi nie pasować, tak samo jest z projektami. Czyli w fazie zakupów dobieramy specjalistę, płacąc jego koszt, albo za darmo dobieramy projekt. Potem przechodzimy do fazy pracy. Faza pracy polega na tym, że bierzemy te cztery nasze kości. Może być tak, że będziemy mieli tych kości na przykład więcej, dlatego że niektóre karty specjalistów pozwalają nam mieć większą pulę kości, ale bazowo mamy cztery. Rzucamy tymi czterema kościami i patrzymy, co na nich wypadło. Na tych kościach wypadło mi dwa, trzy, pięć, pięć. I teraz tak, co ja mogę w fazie pracy robić? W fazie pracy mogę robić właściwie to, na co mam ochotę, czyli umieszczać kości na mojej siedzibie głównej, umieszczać kości na kartach budynków, jeśli takie budynki mam już wybudowane.
E, mogę, mogę również budować e, budynki z kart projektów, które mam na ręce, też opłacając ich koszt. Więc przejdźmy sobie może po kolei. Tu mogę umieścić kość o dowolnej wartości, żeby dobrać w ciemno jedną kartę projektu stalni. Tu mogę, jeśli na kości mam jeden, dwa lub trzy, mogę położyć tą kość na generatorze, na przykład mógłbym położyć tą trójkę, po to, żeby zebrać tyle żetonów energii, ile wynosi wartość oczek na tej kości. Czyli w tym przypadku dostałbym trzy znaczniki energii. W kopalni mogę położyć kości o wartościach cztery, pięć lub sześć, ale za każdą taką kość dostanę tylko jeden znacznik metalu. Czyli metal jest bardziej wartościowy, dołożenie kości tutaj do kopalni daje mi jeden metal, niezależnie od wartości oczek. Dołożenie kości do generatorów daje mi tyle energii, ile jest na kościach. Jest, jest jeden taki trik, że jeśli gdziekolwiek, czy w biurze, czy w generatorach, czy w kopalni, położyłbym kości o tych samych wartościach, za każdą taką parę jakby dostaję dodatkowy zasób. Czyli jeśli do kopalni dałbym moje dwie piątki, dostanę jedną energię za tą piątkę, znaczy jeden metal za tą piątkę, jeden metal za tą piątkę i dodatkowy metal za to, że tu jest para piątek, czyli dostałbym trzy znaczniki metalu. Gdybym dołożył jeszcze jedną piątkę, dostałbym raz, dwa, trzy za każdą z nich po jednym i plus dwie dodatkowe, dwa dodatkowe znaczniki metalu za takie jakby trzy te same kości. Więc w ten sposób można sobie tych zasobów pozyskiwać więcej. Więc to jest jedna rzecz, że może, mogę pozyskiwać zasoby. Druga rzecz jest taka, że mogę właśnie budować te projekty i budowanie projektów polega na tym, że każda z tych kart, które mam na ręce, ma w lewym górnym rogu właśnie ten symbol taki. Tymi kartami też, jeśli pamiętacie, płaciliśmy za specjalistów, jeśli chcieliśmy ich pozyskać. I tak samo musimy zapłacić kartami za wybudowanie innej karty. Czyli jeśli ja chciałbym wybudować u mnie siłownię, musiałbym z ręki odrzucić kartę z takim symbolem, czyli na przykład tą latarnię morską, i musiałbym zapłacić jeden znacznik metalu. Gdybym chciał budować latarnię morską, musiałbym odrzucić kartę z łopatą, czyli na przykład siłownię, musiałbym zapłacić dwa znaczniki metalu i musiałbym zapłacić cztery znaczniki energii. To, co zrobimy w naszej turze podczas fazy pracy, w jakiej kolejności, nie ma znaczenia. Czyli możemy najpierw dołożyć kości do siedziby głównej, pozyskać odpowiednie zasoby, które potrzebujemy, a potem te zasoby wydać na e, wybudowanie budynku. I na przykład powiedzmy, że chciałbym sobie w tym momencie wybudować, nie wiem, niech to będzie na przykład żniwiarz, takie coś. Biorę tą kartę, jej koszt to jest w tym momencie jeden taki młotek, czyli odrzuciłbym tego robota na bok i opłacam dwa znaczniki energii, jeden znacznik metalu, czyli odrzucam je sobie tutaj i tutaj i w tym momencie ta karta jest wybudowana. I w tym momencie już mógłbym, jeśli mam dostępne jeszcze kości, od razu te kości wykorzystać, dlatego że ta karta mówi, że jeśli położę tutaj dwie kości o tych samych wartościach, mogę albo wyprodukować cztery znaczniki e, metalu, albo aż siedem znaczników energii. Czyli na przykład jeśli ja bym w tym momencie te dwie moje piątki położył tutaj, mógłbym zdecydować, że wyprodukuję sobie siedem znaczników energii. I tak się ta gra toczy. W fazie pracy, czyli w tej fazie, gdzie właśnie umieszczamy kości na kartach, czy umieszczamy kości w siedzibie głównej, czy budujemy nowe budynki, robimy tego ile chcemy, tak długo aż mamy jakby na to zasoby, aż mamy karty w ręce, po prostu do momentu spasowania. W momencie, kiedy pasujemy, kończy się nasza runda. Musimy odrzucić zasoby, maksymalnie możemy mieć dwanaście zasobów u siebie. W sumie energii metalu, czyli jeśli byśmy mieli piętnaście, no to jakieś trzy musimy odrzucić i maksymalnie na ręce możemy mieć dziesięć kart projektu. Odrzucamy, jeśli mamy więcej i kończy się runda. Znacznik pierwszego gracza przechodzi do następnego gracza i znowu robimy fazę zakupów. Fazę zakupów robimy zawsze w kolejności graczy, czyli najpierw pierwszy gracz, potem następni. A fazę pracy, tą fazę, gdzie rzucamy kościami, umieszczamy ją w naszej siedzibie, umieszczamy na kartach i tak dalej, to możemy robić równocześnie, dlatego że tutaj to, co robią gracze, nie ma większego wpływu na, na pozostałych graczy. Karty, które możemy budować budynki, są różne. Mogą to być takie karty żółte, które na przykład dają nam dodatkowe pola na, na kości czy na naszych pracowników. Możemy tutaj te kości kłaść i coś tam dodatkowego zdobywać. Mamy takie karty na przykład pasywne, takie, że na przykład ta mówi, że jeśli wydamy jeden znacznik energii, możemy o jeden zwiększyć wartość kości, której jeszcze nie użyliśmy. Mamy takie karty na przykład szare, to są pomniki i te karty dają jakieś tam punkty zwycięstwa na końcu gry, więc tych kart rodzajów jest bardzo dużo. Tutaj jest na przykład robot. Jeśli wydamy jeden na przykład zasób metalu, możemy rzucić dodatkową kością w naszej turze. Kart budynków, tak jak mówiłem, możemy mieć maksymalnie dziesięć w naszej fabryce. Jeśli wybudujemy dziesiątą, no to odpalamy koniec gry. Wygląda to tak, że wszyscy gracze dogrywają tą rundę do końca, a potem dogrywają jeszcze jedną całą rundę i gra się kończy. I tak samo jeśli wyprodukujemy te towary. Towary produkuje się po prostu z kart. Musimy mieć taką kartę, która pozwala nam produkować towary. Na przykład gdybyśmy mieli wybudowaną fabrykę energii, to podczas naszej tury możemy wydać cztery znaczniki energii, żeby wyprodukować jeden towar. Na końcu gry każdy towar daje nam jeden punkt i na końcu gry zdobywamy jeszcze punkty zwycięstwa z kart budynków, dlatego że każda karta ma tutaj w prawym górnym rogu wartość prestiżu i to są punkty, które zdobędziemy. Na przykład za tą kartę byśmy zdobyli jeden, za ten zero, a za latarnię morską zdobylibyśmy tyle punktów w zależności od tego, ile mamy latarni morskiej. Za pierwszą na przykład dwa, za e, drugą zdobylibyśmy, jeśli byśmy mieli dwie, to pięć punktów, jeśli trzy, to dziewięć, czternaście i tak dalej. Więc tak musimy sobie ten nasz silniczek stworzyć, takie karty dokładać do naszej fabryki, żeby jak najwięcej tworzyć, generować i zdobyć punktów zwycięstwa. Więc tak wygląda cała rozgrywka. Jeśli chodzi o wariant solo, wariant solo jest jakby bardzo działa szybko i sprawnie i w sumie fajnie, dlatego że to, co robimy my jako gracz, niczym się nie różni. Jeśli chodzi o automy, bo mamy tutaj takiego przeciwnika, nazywa się Maszyna.
Na początku całej rozgrywki dobieramy w ciemno z kart projektów startowe projekty dla, dla maszyny, dla automy. Na najłatwiejszym poziomie dobieramy dwie karty, na jakichś tam trudniejszych poziomach trudności dobieramy więcej. I powiedzmy, że gramy na poziomie łatwym, dobieramy dwie takie karty dla automy i gdzieś z boku sobie kładziemy. Te karty będziemy sortować według kolorów żółtych, niebieskich, fioletowych i zielonych i czerwonych. I tak, naszą turę rozgrywamy normalnie, czyli robimy sobie, mamy fazę zakupów, kupujemy karty, potem mamy fazę pracy, umieszczamy nasze kości, rzucamy i tak dalej, i tak dalej. A jeśli chodzi o rozgrywkę turę automy, maszyny, to tak, na początku tury naszego przeciwnika solo rzucamy kościami i tak, bierzemy zieloną kość i patrzymy, co na niej wypadnie. Dlatego, że zielona kość określa, którą kartę automa zbierze z rynku. Jeśli wybierze na kości zielonej wypadnie od jeden do czterech, no to po prostu bierze pierwszą, drugą, trzecią, czwartą kartę. Tylko projektów, dlatego że automa nigdy nie bierze specjalistów. Więc automa sobie dobiera tą kartę, która, jaka cyfra wypadła na kości. Jeśli wyrzucimy piątkę, automa bierze kartę stąd i czyści cały rynek kart projektów. Jeśli automa wyrzuci szóstkę, również w ciemno dobiera kartę stąd, ale czyści całą, cały rynek kart specjalistów. Czyli automa też jest w stanie odświeżyć nam karty specjalistów albo karty projektów, jeśli wyrzuci piątkę lub szóstkę. Jeśli bierze, wyrzuci od jeden do czterech, no to bierze tą kartę. I teraz powiedzmy, że wypadła nam na przykład nie, dwójka. Automa bierze fabrykę baterii, dokłada do swoich, tutaj do swojego tableau, od razu uzupełniamy rynek kart. I teraz patrzymy na pozostałe kości, jakie automa wyrzuciła. Jeśli na kościach w tym kolorze, bierzemy sobie każdy kolor, patrzymy, ile kart w tym kolorze ma automa. Jeśli ma tyle kart, ile wypadło na kości albo więcej, wtedy automa produkuje jeden towar. Czyli tak, patrzymy na żółte. Automa ma jedną kartę, wypadła trójka, trójka jest większa od tej jednej karty, nic się nie dzieje. Na niebieskiej kości wypadła dwójka. Automa ma dwie karty, ponieważ wypadła wartość tyle, ile mamy kart lub mniej, automa wyprodukowałaby jeden towar. Ponieważ automa nie ma żadnej fioletowej karty i żadnej czerwonej karty, no to z tymi kościami nic się nie dzieje. Ponieważ automa podczas swoich tur będzie tych kart budynków, tych projektów pozyskiwać coraz więcej w różnych kolorach, im dalej jesteśmy w grze, tym większa szansa, że na kościach w odpowiednim kolorze wyrzucimy tyle oczek, ile właśnie w danym kolorze automa ma tych kart, albo wyrzucimy wynik mniejszy niż liczba kart automy, więc w miarę postępu gry automa będzie produkować tych towarów coraz więcej, coraz więcej. Automa nie odpala końca gry, jeśli zdobędzie dziesięć kart projektów, ale odpala koniec gry, jeśli zdobędzie dwanaście, wyprodukuje dwanaście towarów.
Czyli e, jeśli my wyprodukujemy dwanaście towarów albo wybudujemy dziesięć budynków, odpalamy koniec gry, a jeśli automa wyprodukuje dwanaście towarów, też odpala koniec gry. Automa liczy sobie punkty, jeden punkt za każdy e, towar, jeden punkt za każdą kartę, którą zdobędzie, niezależnie ile punktów jest na, na tych kartach nadrukowanych. Za każdą kartę dostaje jeden punkt i dostaje jeszcze jeden punkt ekstra za każdą kartę pomnika, czyli taką szarą, to są te, które jakby normalnie punktują na końcu gry. Podliczamy punkty automy, podliczamy punkty nasze, kto ma tych punktów więcej, wygrywa. Poziomów trudności jest pięć, ten najłatwiejszy polega na tym, że automa na starcie dobiera dwie karty, ten najtrudniejszy automa na starcie dobiera już pięć kart projektów, czyli dużo szybciej będzie zdobywała zasoby i dużo szybciej odpali koniec gry. I tak wygląda rozgrywka Fantastyczne Fabryki. Przejdźmy sobie do podsumowania. Fantastyczne Fabryki to jest prosta gra, jeśli chodzi o zasady i to jest ogromna jej zaleta, moim zdaniem, może nie największa, ale duża. Cała runda ma dwie fazy. Faza rynku, faza zakupów, dobieracie jedną kartę albo specjalista, albo projektu, a potem faza pracy, rzucacie swoimi czterema kosteczkami, wkładacie je na karty czy na swoją siedzibę, budujecie jakieś projekty, coś tam sobie generujecie i tyle. Zasady da się wytłumaczyć komuś w dosłownie kilka minut. Rozkładanie tej gry jest bardzo szybkie, bo mamy tak naprawdę dwie talie kart, talię specjalistów, talię projektów. Każdy gracz dostaje planszetkę swojej siedziby, dwuwarstwową, w ogóle bardzo fajną i gramy. Także to jest bardzo duży plus, że to są banalne zasady, łatwiej wytłumaczyć komuś, kto nawet nie gra dużo w planszówki, a z drugiej strony gra pozwala na dużo kombinowania, mamy dużo fajnych kombosów, dużo fajnych zależności, tych kart jest całkiem sporo. Oprócz podstawki portal ma jeszcze na swojej stronie dostępny dodatek, który nazywa się Manufaktury, chyba z tego co pamiętam. Tam jest jeszcze więcej kart, jakieś asymetryczne zdolności. Także właśnie banalne zasady, a fajne kombinowania i fajna rozgrywka. Ja lubię takie gry w takiej kategorii engine building. Zresztą na kanale moim ostatnio mogliście trochę tego typu gier zobaczyć, bo pokazywałem grę Moon, gdzie rozbudowaliśmy bazę na Księżycu. Była kościana terraformacja Marsa, gdzie właśnie terraformowaliśmy Marsa i teraz mamy te fantastyczne fabryki. Lubię takie gry, bo one zawsze właśnie dają satysf- taką satysfakcję z odpalania tych różnych kombosów, że zaczynamy z jakimś tam podstawowym czymś, co coś tam produkuje, coś tam nam generuje, a im więcej nam się tych kart uda zdobyć i też właśnie takich, które ze sobą fajnie współgrają, to mamy takie poczucie takiego rozwoju, no tu w tym przypadku tej fabryki i tego, że w późniejszych turach gry tutaj coś nam się wyprodukuje, tutaj to wydamy, pozyskamy towar, dzięki temu coś zbudujemy, coś odpalimy i to jest bardzo, bardzo fajne. Gra jest też fajnie wydana, bo mamy tutaj wypraskę plastikową, która nie jest może idealna, bo dalej trzeba w woreczkach strunowych trzymać sobie te wszystkie znaczniki zasobów tekturowe, bo inaczej się nam pomieszają, ale jest wypraska, która mieści karty, powinny wejść na karty w koszulkach, bo, bo miejsca jest dosyć sporo, więc to jest spoko. Podoba mi się wariant solo, który jest banalny, rzucamy pięcioma kościami, automat zbiera jedną z kart projektów, czasem czyści rynek i produkuje towary w zależności od tego, co wypadło na tych kolorowych kostkach i w zależności od tego, ile kart w jakim kolorze automa już zdążyła wcześniej zdobyć, ale jest to bardzo proste w obsłudze, mamy kilka poziomów trudności, więc gra solo jest Łatwa do ogarnięcia i szybka. Ta gra w ogóle jest dosyć szybka. No ja grałem solo, to trzydzieści czterdzieści minut można spokojnie partię rozegrać, dlatego że gra kończy się, kiedy wybudujemy dziesięć budynków albo wyprodukujemy, wyprodukujemy dwanaście towarów. Więc to nie trwa jakoś bardzo długo, na pudełku jest czterdzieści pięć sześćdziesiąt minut, no to może tam w tych pięć osób jakbyście grali, to faktycznie godzinka, ale no solo mówię, trzydzieści czterdzieści minut spokojnie można sobie zagrać. Z takich wad, no to oprawa graficzna jest, bym powiedział, dyskusyjna. Dla mnie jest ok, nie jakaś taka, że, że nie wiem, powala, ale ona momentami, jak się na te karty i na te rzeczy patrzy, to człowiek ma wrażenie, jakby wyglądał jakieś takie, nie wiem, clip arty, które gdzieś tam były dołączone do jakiegoś <laughs> Microsoft Office'a dziesięć lat temu, więc ta oprawa jest bardzo specyficzna. No. Jednym się podoba, drugim nie, ale już jakby zdania gdzieś tam w internecie widziałem podzielone. No jeśli chodzi o samą rozgrywkę, to, to też nie można powiedzieć, żeby ta gra, nie wiem, była jakaś innowacyjna, dawała jakieś innowacyjne, rewelacyjne, nowe, odkrywcze mechaniki. To nie jest tak, że będziecie grali Fantastyczne Fabryki, to teraz będziecie mieli opad szczęki na zasadzie wow, ale ktoś to wymyślił. Jest tutaj fajne to, że mamy tych specjalistów i mamy projekty, czyli z jednej strony mamy budynki, które budujemy, ale mamy też specjalistów, więc to są takie jednorazowe akcje, które po prostu jeśli zapłacimy, odpalamy. Czasem one dotyczą tylko nas, czasem dotyczą też innych graczy, bo na przykład są karty specjalistów, które dają zasoby nam, ale też jakimś innym graczom. Więc to jest fajne, że musimy zdecydować w fazie zakupów, czy odpalamy specjalistę, czy pozyskujemy kartę projektu, ale sumarycznie jest to taka, powiedzmy, typowa gra engine buildingowa. Mamy karty, mamy startowe jakieś karty, coś tam produkujemy, każda nowa karta powoduje, że nasza fabryka działa lepiej, więc coś tam więcej produkujemy, odpalają się jakieś kombosiki i gra się kończy. Podsumowując, gra mi się podoba, gra się przyjemnie, jeśli lubicie gry engine buildingowe, to powinniście być zadowoleni. Mamy karty, kombosiki, odpalamy sobie to wszystko, nie zajmuje długo rozgrywka, zasady są proste, tryb solo działa całkiem fajnie, także jeśli lubicie właśnie takie gry, to polecam zagrać. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Odwiedźcie mnie na Twitterze, Facebooku, Instagramie. Linki zostawię w opisie do tego filmu. Dzięki, do następnego razu. Cześć!